Cześć kochani, nie wiem, czy mnie słyszycie. Cześć mordeczki. Wpadłem dzisiaj na szalony pomysł, żeby zrobić trening, będąc cały czas podłączonym do kamerki. Kamerka, widzę, będzie miała tendencję do tego, że będzie w dół skierowana. Może udoskonalę to na przyszłość. W każdym razie pomysł jest dosyć szalony, ale od czego jest życie, słuchajcie? Trzeba eksperymentować. Poza tym to jest strasznie śmieszne. Muszę wyjąć sobie klucze. Dzisiaj nie wiem ile km-ów, może 19. Być może 19 km-ów. Zobaczymy, jakie będzie samopoczucie. Ale pogoda wygląda na fantastyczną. Więc bierzemy rękawiczki i lecimy. To, co może mnie ograniczyć, to bateria. Może się coś wykrzaczyć. Zobaczymy, co się wydarzy. Pewnie większość z was myśli, że jestem totalnie porąbany. Ja też tak myślę. Żeby być z wami szczery, to ja też tak myślę. Ale co? Zróbmy ten eksperyment.
Cześć. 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 Cześć, mordo. Cześć. Cześć, słodziaku. Cześć. Chodź do pani.
Chodź, zostaw pana, sorry.
Ojej, bądź. Przepraszam. Ja też mam takie maleństwo, ono wchodzi pod nogi.
Nic, już ją biorę. Tak, ona jeszcze nie jest nauczona po prostu, żeby zostawić w spokoju, sorry.
No. Nic nie szkodzi. Cześć, kochani. Widzę, że nawet działa. Dobra, zajmuję się bieganiem, bo te moje treningi z kamerą, to wiecie, są takie półtreningi. Podbiec, zatrzymać się, ustawić, pogadać, uspokoić oddech. Tę ścieżkę już znacie, co nie? Ciekawy jestem, czy obraz się wam nie trzęsie za bardzo.
Tempo mam teraz 4:52. Na początku zawsze za szybko, a potem będę zwalniał. Kiedy ja się nauczę? Dobra. Zwalniamy. 5:04. Może być. A ktoś jest w Warszawie, jest niedaleko, to niech wbija na live'a. Będzie wesoło. W ogóle właśnie robiłem korektę, słuchajcie, tekstu do magazynu Ultra. Strasznie miło z ich strony. Myślę, że tekst będzie fajny i oddający to, czym się zajmuję. Nie wiem dokładnie, kiedy numer się ukaże, ale Jędrek mówił, że jestem jednym z ostatnich artykułów, więc zaraz to pójdzie do obróbki i do produkcji. Więc może, nie wiem, za 2 tygodnie będzie numer. No, tę bramę to już znacie z vlogów. Lubię sobie tutaj podreptać po tej ścieżce. To jest taki kamyczek. Lubię sobie na niego stanąć. Zobaczcie, jak ładnie.
No i znowu się zajmuję ujęciami, a nie bieganiem. Tempo 5:05 może być. Puls 150. Zdecydowanie za wysoki. Więc powinienem troszkę jeszcze zwolnić. Więc zejdziemy sobie do 5:30 i zobaczymy, jakie będę miał wyniki sercowe. Wiecie co? Z tym live'em to tak jest, że chciałem robić te vlogi. Potem się okazało, że mi to zabiera za dużo czasu, oczywiście. No i sobie pomyślałem, że zrobię live'a. Będzie dwa w jednym. Będzie bieganko, materiał filmowy. Nie no, żartuję oczywiście. Zupełnie innego rodzaju przekaz. Ale może was zainteresuje. Może was zmotywuje. Może będzie to dla was coś fajnego. Dzisiaj polecę taką klasyczną drogą, która ma 18-19 km do Mostu Gdańskiego i z powrotem. Także zobaczycie praską stronę Wisły, potem przebiegnięcie przez Most Gdański i powrót bulwarami, które będą teraz puste, chociaż są ferie, więc to nie wiadomo. No ale zobaczycie, jak się w Warszawie biega nad Wisłą. Bardzo przyjemna ścieżka. 5:40, tętno 150. Musi się trochę uspokoić. Zresztą te odczyty na początku biegu, jak wiecie, potrafią szaleć. No wiadomo, że fajnie byłoby być w górach i pokazywać wam górskie ścieżki. No ale nie mam gór.
Poza tym zdecydowana większość z Was jest w takim położeniu jak ja. Czyli Poznań, Wrocław, Kraków. W Krakowie też jak nie ma czasu pojechać w górki, to jest płasko. Sami dobrze wiecie. We Wrocławiu to samo. Niecodziennie macie czas, żeby na Ślężę wyskoczyć. Poznań płaski. Oczywiście Trójmiasto też pozdrawiam serdecznie. 4,54 znowu za szybko. Muszę zwolnić. Tętno 150. To będzie długi film, słuchajcie. Koło godzina 20. Może godzina 30. Nie spodziewajcie się jakichś zwrotów akcji, wybuchów, zagadek detektywistycznych. Proste, zwykłe życie biegacza w mieście. 4,42. Jezu, Kamil, zwolnij.
Jakoś muszę jeszcze technologicznie to połączyć z rozmawianiem z wami dźwiękowo. Z jakimś Clubhouse'em na przykład. Żebyśmy sobie mogli pogadać. Bo tak to ja gadam tylko do was. <clears throat>
Tutaj dwa.
Następnym razem, słuchajcie, pobiegniemy w jakieś krzaczory. Dzisiaj grzecznie. Dzisiaj będzie grzecznie, turystycznie, wielkomiejsko. Nie mogę wam od razu wszystkiego sprzedać tak na talerzu. Nie wiem, czy Adrian ogląda, ale pozdrawiam Adriana. Raz się wybraliśmy na praską stronę Wisły i kąpaliśmy się w błocie po prostu. To było dobre.
Średnia 5,08 z ostatniego kilometra. Troszkę zwolnię. Tu jest piękny ten kanałek, słuchajcie. Tak jak wam opowiadałem, dookoła robi się tempóweczki ładne. Najgorzej jest na wirażach oczywiście, trzeba uważać. Ale jak się wyjdzie na prostą, zobaczcie, to można grzać. Moja zielona kładka.
Kanałek Czerniakowski. To wszystko już znacie. Sprawdzę telefon, zobaczę, czy do mnie piszecie. O! Cześć mordy. Jak w GTA. <laughs> Dobre. Dobre, Marcin. Nie działa, super. <laughs> Brakuje tylko AK-47, dobre. No strasznie przykro, że się boja. No boja się. Jest, słuchajcie, na mojej klatce piersiowej kamera. Następnym razem spróbuję kamerę umieścić na głowie i zobaczymy, co będzie. O, Krzysiek po operacji więzadła, więc tylko takie bieganie mi tobie zostaje. No, twoje czasy jeszcze przyjdą. Gdańsk pozdrawia, pozdrawiam Gdańsk i Poznań. Cool. Lecę dalej.
Tętno 149, 5-0, znowu muszę zwolnić.